Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy kolejny dzień Team of the Year, 2 dni do końca. Niestety w dalszym ciągu nie udało mi się trafić oczywiście karty Team of the Year. Byłoby to cudem, nie oszukujmy się, żeby trafić karty Team of the Year. Dzisiaj w odcinku 10 paczek z rozbudowy ligowej, 5 chyba z Premier League, 3 z Ligi Francuskiej, 2 chyba z Ligi Włoskiej. Oprócz tego jeszcze zaczniemy sobie od tego, co dostaliśmy dzisiaj nowego jako content. A jest to niewiele, bo dostaliśmy tylko jedno SBC o paczki, które chyba zrobię sobie poza odcinkiem albo pod jego koniec, bo teraz oczywiście nie mam zawodników w klubie wszystkich, cały czas wrzucam do SBC ligowych i tych SBC ligowych naprawdę, w sensie tych SBC ligowych, rozbudowy Premier League, Ligi Francuskiej i Ligi Włoskiej. Innych raczej SBC nie robię. Te SBC rozbudowa Premier League, o której mówiłem chyba wczoraj, a o przedwczoraj odcinku, są też bardzo dobre, bardzo dużo ludzi trafia w nich karty Team of the Year, więc jak ktoś ma zwykłe złote karty nieświecące, to polecam sobie wrzucić to tutaj do tego właśnie SBC i naprawdę możecie trafić dobre karty. Dzisiaj również zgłaszamy ostatni zespół w SBC o ikonę. Poprzednie trzy zgłaszałem w poprzednich trzech odcinkach. To są wszystko karty niewymienne, które podejrzewam, że dzisiaj trafię nieraz.
Partnerem filmu jest FootballTeam.pl, darmowa przeglądarkowa gra w trybie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas! Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj przedmioty otwierając paczki, ulepszaj je, handluj nimi i zostań najlepszy. Rejestrując się z linku w opisie dostaniesz bonus w postaci 200 punktów energii na start. FootballTeam.pl. Czekamy na Ciebie!
Więc zgłaszamy paczka, jeszcze dwóch piłkarzy jest za to i oczywiście również dzisiaj odbierzemy dwie paczki darmowe za 100 tysięcy za rozegranie 100 czy 200, chyba 200 meczów w Squad Battles i tak samo FUT Champions za wygranie 200 meczów w Squad Battles i FUT Champions, ale to na sam koniec odcinka sobie odbiorę. Z zadań sezonowych nie ma nic więcej, tylko jedno naprawdę SBC dzisiaj dostaliśmy, którego w sumie wam jeszcze nie pokazałem, bo nie przyszedłem do tego. Ok, mamy tutaj SBC wyzwanie Toty, jest paczka piłkarzy Electrum Prime, więc to jest chyba paczka za 20 tysięcy i naprawdę szkoda, że nie dają więcej tych SBC, bo to jest naprawdę największy event podczas całego roku. I rozumiem, że jest niedziela, oni nie dają zbyt wiele zawsze w niedzielę, ale naprawdę to jest taki event, że powinni poświęcić tą chociaż jedną niedzielę na to, żeby ten content jednak w FIFA się pojawił, jakiś nowy zawodnik do SBC czy do zadań, bo naprawdę uważam, że to community się należy na te miliony, które zarabiają, naprawdę jeden dzień mogą poświęcić więcej na to, żeby być jednak w pracy. I dobra, jeżeli chodzi jeszcze o taki update, co się dzieje u mnie na koncie, to FUT Champions mam chyba 11-2 bilans w tym momencie, 11 zwycięstw, 2 przegrane, więc i to zdecydowanie mi wystarczy. W tym tygodniu nie mam ochoty grać więcej meczów, 11 zwycięstw zdecydowanie wystarczy. Automatyczna kwalifikacja na kolejne Mistrzostwa FUT jest zdobyta, więc to mi na ten moment wystarczy, więc lecimy teraz z paczkami z upgrade'u ligowego.
Najpierw z 5 paczek z Premier League, 5 albo 6 paczek, oczywiście też będę na bieżąco te karty, które mam, dawał na nowo. Oczywiście jak widzicie nie ma animacji, nie ma tych flag, które były, również jak się trafi kartę Team of the Year, to nie ma też tego dywanu, jakby tych różnych rzeczy, które tutaj się pojawiały, gdy kartę Team of the Year się trafiało. Nie wiem, dlaczego tak jest. To jest po prostu EA. Więc druga paczka z zawodnikami Premier League. Mam nadzieję, że coś w końcu uda nam się trafić, chociaż drugie ekrany. W dalszym ciągu bez walkoutu. Ekran wam pokażę dzisiaj krótki odcinek, więc raczej większość paczek wam będę pokazywał. Jest Sokratis w drugiej paczce 84. Myślę, że po raz kolejny będziemy robili chyba SBC o ikonę. Ale to też mówię, zależy od tego, ile dobrych, wysokocennych kart uda mi się trafić, niewymiennych szczególnie w tych paczkach przez kolejne 2 dni. Teraz naprawdę tych paczek będę otwierał bardzo, bardzo dużo. Niestety koszt tych paczek teraz wzrósł do chyba 13-14 tysięcy. Karty rzadkiej naprawdę poniżej 1000 jest bardzo, bardzo ciężko kupić w tym momencie. Więc tych upgrade'ów ligowych myślę, że będę robił dzisiaj, jutro, myślę około 50-60 spokojnie. Nie będę tego robił na odcinek, będę to robił tylko dla siebie, chyba że oczywiście trafię kartę Team of the Year, będę to nagrywał, to wtedy wam to pokażę bez raczej głosu. Ale wiadomo, nie oszukujmy się, wiem, jaka jest szansa na trafienie jakiejkolwiek karty Team of the Year. Kolejna paczka z upgrade'u Premier League. Niestety tutaj również bez ekranów. Dobra, resztę już tylko te, w których coś będzie, bo bez sensu pokazywać takie paczki, w których trafia się Jarmolenko. I dobra, kolejne SBC zrobione 3 razy to z jednym rzadkim, raz z zawodnikami z Premier League 12. Więc pierwsza paczka z jednym rzadkim zawodnikiem Premier League. I w pierwszej paczce mamy ekrany przynajmniej. Bez walkoutu. Naprawdę, te paczki się naprawdę bardzo opłaca, uważam. Środkowy pomocnik będzie Wijnaldum 84. I dobra, wracamy do tych większych paczek z trzema rzadkimi zawodnikami. Pierwsza z nich. I od razu są ekrany. Czy będzie w końcu coś więcej? Jest walkout Inform. Chyba wszystkie walkouty informy aktualnego Team of the Weeka mam. Będzie to Grealish. Po raz chyba nie wiem, który go trafiam. 10. na pewno. Mam nadzieję, że go nie mam w zespole, że go dałem do SBC o ikony. Niestety nie, więc chyba jednak mimo wszystko go squickselluję, bo naprawdę nie mam w tym momencie gdzie go wrzucić. I teraz dwie paczki zostały nam z Ligi Francuskiej z trzema rzadkimi zawodnikami. Czy coś uda się w nich trafić? Mamy ekrany na pewno. Jest! Jest karta Team of the Year! To jest Mbappe! Nienawidzę EA za to, że wrzucili te niebieskie karty z Champions League do paczek. Po prostu nienawidzę.
Ostatnia paczka. Tutaj już bez walkoutu, bez kolejnego zawału. Pablo Sarabia, więc jeszcze opróżnię zespół z tych kart niewymiennych, których mam z Premier League i z Ligi Francuskiej i potem paczki za 100 tysięcy. I dobra, teraz już to są ostatnie dwie paczki z upgrade'u ligowego na dzisiaj na pewno, więc już mi się nie chce robić więcej, zrobię samemu dla siebie, tak jak mówiłem wcześniej. Tylko ekrany w kolejnej, w dalszym ciągu bez walkoutu jakiegoś dobrego, bo mieliśmy Grealisha, no i Cavaniego, ale to już nie chcę o tym pamiętać. Henderson 83. I dobra, to jest ostatnia paczka z upgrade'u ligowego na dzisiaj. Niestety nic w niej nie było, więc teraz przechodzimy do odebrania dwóch paczek za 100 tysięcy, darmowych paczek. Pierwsza za wygranie 200 meczów w Squad Battles i druga za wygranie 200 meczów w Mistrzostwach FUT. Przypominam, żebyście sobie odebrali, jeżeli nie macie, zobaczyli, ile wam brakuje zwycięstw do danej paczki, bo naprawdę możecie trafić coś dobrego w tej paczce podczas Team of the Year. Także co, przechodzimy do pierwszej z paczki za 100 tysięcy. Bardzo długo na nie czekałem, za Squad Battles chyba już miałem do odebrania od 3 tygodni tą paczkę, więc lecimy od razu z pierwszą. Co w niej będzie? Mam nadzieję, że chociaż walkout jakikolwiek. Ekrany na pewno są. Jest walkout w pierwszej paczce, więc chociaż tyle. Są Niemcy. Środkowy pomocnik. Będzie Toni Kroos, więc bardzo dobra karta przydatna do SBC 88 overalla. Żadnych kart specjalnych nie ma. Team of the Year tym bardziej. I teraz druga paczka za 100 tysięcy. Tych paczek na pewno długo u mnie na kanale nie będzie, więc mam nadzieję, że jednak coś uda się w niej trafić. Niestety w drugiej paczce nie ma nawet walkoutu, szkoda. Będzie Ziyech 84. 85. Także szkoda, że karty Team of the Year nie udało się trafić w tych darmowych paczkach, ale trudno się mówi. To na Quicksell. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, czy udało wam się w końcu trafić kartę Team of the Year. Ile paczek już otworzyliście, też możecie napisać, jest to będzie to dla mnie ciekawe. I co? Lecimy z paczką z gwarantowaną ikoną. Nie chciałbym trafić jakiegoś prawego albo lewego obrońcy, bo te pozycje mam już obsadzone tak naprawdę do końca FIFA. No i nie chciałbym również trafić Lamparda, ponieważ tą kartę mam już niewymienną w klubie. Otwieramy, zobaczymy, czy się poszczęści. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że będzie, nie wiem, Brazylia, może Francja. Byłoby fajnie.
Są Czechy. Będzie Nedved. I z tego wam powiem, jestem w miarę zadowolony, ponieważ ta karta jest naprawdę, uważam, dobra. Nie jest to wiadomo Pele, nie jest to Eusebio, ale nie jest też to najgorzej, nie jest to karta niegrywalna. Zdecydowanie będę tej karty używał. Ona chyba w tym momencie chodzi za jakieś 400 tysięcy, 400 może 50 tysięcy monet. Za chwilkę możemy zobaczyć w sumie. I Nedved chodzi za około 400 tysięcy, więc ponad 100 tysięcy więcej niż koszt zrobienia SBC, ale wiadomo, to jest karta niewymienna. Ale tą kartę na pewno będę używał. Używałem jej chyba w jednym FUT Champions, grało mi się naprawdę bardzo fajnie. Chciałem sobie kupić potem kartę jego w wersji Prime, ale chyba na razie jest za droga, żeby to kupować. Więc naprawdę uważam, że traf w końcu z ikony, jeżeli chodzi o ikonę, bardzo, bardzo dobry. Także to było tyle i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będę otwierał mnóstwo paczek jeszcze z upgrade'u ligowego, więc jeżeli coś uda mi się trafić, to wrzucę to do jutrzejszego odcinka, a na jutrzejszy odcinek też przygotuję pewnie z 15-20 paczek z tych upgrade'ów ligowych. Na razie!
So now I gotta say goodbye.